Ki Soo Yeung, Seat Arona F R Sapphire Blue. ósmy listopad, wyprawa do A S O, planowano, nieplanowana. Z jednej strony akcja serwisowa na ekran infotainment. Do mojego modelu okazało się, że y, trzeba wgrać jakieś oprogramowanie. Dowiedziałem się za pomocą znajomego, za któremu za to serdecznie dziękuję, ponieważ A S O mi o tym nie poinformowało. A druga sprawa e, gwarancyjno-reklamacyjna. E, na słupku C po stronie kierowcy znajdują się, znajduje, po stronie kierowcy i po stronie pasażera znajdują się znaczki, e, taki X na srebrnym polu. E, po stronie kierowcy jakieś dwa tygodnie temu e, ten znaczek e, się nadymał. E, one są przyklejane na taśmę dwustronną i po prostu taśma nie wytrzymała, po półtorej roku e, puściła. Jedziemy na, na, na serwis zobaczyć, jak oni do tego podejdą, czy będą, czy będzie wymiana, czy odrzucą taką reklamację. E, przy okazji też zgłoszę parę innych rzeczy, o których wam może nie mówiłem, bo są mało istotne. A mianowicie jest, są elementy plastikowe z czarnego plastiku ozdobne przy nadkolach. W jednym miejscu delikatnie ta listewka odstaje. Zobaczymy, co, jak się do tego odniosą. Mi to nie przeszkadza, natomiast póki auto jest na gwarancji, to warto zgłaszać takie rzeczy. A druga rzecz to jest spasowanie drzwi kierowcy, a mianowicie fakt, że uszczelki są troszkę szersze niż drzwi oczywiście i wygląda na to, że przy zamykaniu drzwi kierowcy uszczelka dotyka uszczelki drzwi pasażera za kierowcą i jest lekko przytarta już. Chciałbym to zgłosić, żeby, żeby rozpatrzyli. Nie wiem, jak to jest, dowiedziałem się gdzieś na jakimś innym forum, że, że może być tak, że po prostu nie będzie uwzględnione, nie będzie uwzględniona taka reklamacja, ponieważ na uszczelki jest sześć miesięcy gwarancji, ale to się wszystko zweryfikuje. Dodatkowo jadę też do serwisu, który, do serwisu, który jest w miarę nowy, nie byłem jeszcze w nim. Jest to drugi, jeden, drugi serwis, który jest w Katowicach. No i zobaczymy, jak tam podchodzą do klienta. Mamy dwadzieścia minut jazdy i zobaczymy, zobaczymy jak, jak mnie ocenią. Zrobiłem sobie screeny, jakie, jak jednostka sterująca, jaki ma numer kodowania w tej chwili, jaki ma, jaką ma wersję oprogramowania. No i będę sobie to sprawdzał, weryfikował, jak to wygląda po wgraniu nowego softu. To jest akcja serwisowa przewidziana, tu będziecie mieli na ekranie, zaraz, zaraz wam się pojawi. No to nic, nie przedłużam i jadę, zobaczymy. Hej! Na serwisie same pojazdy policyjne. Jeden, drugi. I będziemy wjeżdżać na halę.
Czekam sobie właśnie w serwisie. Piję kawkę. Yy, serwis Volkswagena ogólnie, ale zajmują się również też Seatem. Katowice, Gazda Group tak zwana. Właśnie zrobiłem dla Was y, test i porównanie dwóch modeli Tiguana, tego szarego i tego białego tam w oddali. Yy, będzie na pewno na kanale. Natomiast, natomiast bardzo pozytywna rozmowa z panią przyjmującą samochód, bez, bez negatywnych emocji. Zwróciła jedynie uwagę, że mam, że mam automatycznie wyłączający się system start-stop. Pytała się, czy jest to programowo wyłączone. Nie, mówię, że kabelkiem. Mówię, aha, no to w takim razie w porządku. Przy automacie z kawą parę słów zamienionych odnośnie norm emisji, o, o rodzaje oleju. No więc tak, moi drodzy, aktualizacja systemu została y, zakończona na serwisie. Jeżeli chodzi o ten znaczek na słupku C, została gwarancja uznana, po czym została <laughs> automatycznie odrzucona z racji tego, że powiedziałem, e, proszę panią, a nie możecie tego po prostu przykleić, bo to jest przyciemnione, bo to jest oklejone folią. E, pani stwierdziła, aha, a to jest oklejone, a to raczej nie będzie e, reklamacja uznana, bo producent e, powie, że jest ingerencja. No cóż, mam czekać jeszcze na informację, jestem w tym salonie, bardzo dobra obsługa i bardzo pozytywne wrażenie odniosłem tutaj na serwisie. Aktua- między innymi aktualizacja została zrobiona oraz zostały poprawione drzwi kierowcy, podniesiony lekko zamek. Pokażę Wam, jak dojadę na miejsce, co się tam działo. Aktualizacja co? Wywaliła wszystkie ustawienia ponownie. Zobaczymy, co tutaj zmienili. Uruchom. Mhm, wszystko od nowa. Czas środkowoeuropejski. Ok. Lista pamięci F M D A B. Multimedia online. Telefon. Adres domowy. Wszystko do ustawienia. Zamknij. Natomiast podłączymy sobie, podłączymy sobie telefon. Tylko wymagane ustawienia. Nie można uruchomić aplikacji. Transmisja danych niedostępna. No co, spróbujemy się tutaj połączyć i zobaczymy, zobaczę jeszcze między innymi z wami, dodamy tutaj menu ustawień. Ok. Zobaczymy, co się zmieniło w ustawieniach. Informacje o systemie, oprogramowanie. Yy, oprogramowanie zero osiem zero dziewięć. Nic się nie zmieniło. Yy, zostały wgrane jakieś nastawy yy, urządzenia, yy, czyli tego ekranu infotainment, natomiast tutaj nic się nie zmieniło. Oprócz tego, że wywalili mi wszystkie ustawienia. Yy, brak nawigacji, yy, wymagane dane, gość, dodaj, yy, inaczej, zaloguj, ok. Dodaj. No ja sobie tutaj będę logował się i zobaczymy, czy działa, bo jak nie, to nie chcę, nie chcę odjeżdżać, żeby, żeby nie musieć wrócić tutaj na jakieś poprawki.
Pokażę ci mój świat, warkoczyki, dołeczki, baby Bambi in real life.
Dołeczki, baby.
Nie jestem taka shy, chcesz, pokażę ci mój świat.
Dobra, nieważne. Baby Bambi in real life. No, to, tak samo się czuję. Dobra, ludziska, e, okej. Co mogę stwierdzić? E, jakość obrazu jakby jest lepsza, ale nie wiem, czy to nie jest moje wrażenie. Oczywiście po zalogowaniu się do SEAT Connect wszystkie y, ustawienia wróciły mi, jedynie co to musiałem sobie numery telefonów poprzywracać, e, takie tam rzeczy. Natomiast no wszystko działa, e, nie zmienił się żaden, e, żaden z opisów. E, pokażę wam e, natomiast e, po co byłem, co im się udało poprawić. Mianowicie chodzi o tą rzecz, jak widzicie, uszczelka już zaczęła się lekko podcierać tutaj. To jest uszczelka drzwi tylnych, uszczelka drzwi przednich również. Pokażę wam dla porównania drugą stronę, tak na szybko. Zobaczcie, yy, nie wiem, czy będzie widać, tak. Nie dotykają się, więc nie ma obaw o przerysowanie. Tam gdzieś podobno na zawiasach były opuszczone drzwi. Wykonano regulację zamka, a nie samych drzwi. I zobaczmy teraz, jak po zamknięciu to wygląda. No tak miało wyglądać od początku. Czemu ja to tak późno zgłosiłem? No już się zaczęła wycierać, widzicie, ta uszczelka, natomiast teraz powinno być lepiej. Te drzwi opadały delikatnie podobno przy zamknięciu na zamku, teraz się będą podnosić. Druga rzecz, z którą byłem na gwarancji, to jest to, że podczas ostatnich opadów deszczu napuchła po prostu ten, napuch ten znaczek X. Jak widzicie, on w dotyku lata. Natomiast pozostałe rzeczy nie ma zastrzeżeń co do auta. No jeszcze na koniec pani zerknęła, czy mam, że mam niehomologowane opony. Ja mówię, homo-, opony są homologowane, bo to jest ten rozmiar i nawet na takich wyjeżdżało, natomiast felgi są inne. Patrzyła pani właśnie, czy, czy koło nie wystaje. No nie wystaje. No tak jest to zrobione, po to to było, żeby nie wystawało. Natomiast reszta rzeczy dopiero na przeglądzie, czy tam na serwisie, to będzie za dokładnie za jakieś cztery tysiące kilometrów, trzy i pół, więc jeszcze chwilę czasu.